Siemano, z tej strony AsiikPL. Po dłuższej przerwie zaczynamy ponownie, jedziemy z grubej rury. Od razu <clears throat> wpuszczę trzy filmiki. Dzisiaj będzie prawdopodobnie pierwsza część, jutro druga i trzecia. Zobaczymy zresztą, jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałem was pokazać Saints Row 3 i w tym filmiku chciałem wam pokazać ten początek gry oraz troszkę późniejszą fazę, gdy już mam wszystko odblokowane. Będziecie mogli również zobaczyć edytor postaci. No to jedziemy. Istnieje, ok. Zagramy sobie na normalu. Jest również opcja hardkorowa. Ustawienia wyświetlenia 75 starczy. Jedziemy. Dobra muzyka, słuchajcie. Może w tym czasie powiem, że Saints Row 3 ukazał się jakoś w listopadzie. A teraz mamy motyw ze Star Warsów. Patrzcie. Gra jest w polskiej wersji językowej. Napisy macie na górze, pewnie się nie doczytacie. Ale kawałek to wam pokażę może. Dobra, idziemy tam, specka scenę. Okładają zioma. Ogólnie gra jest taką, powiedzmy, kopią GTA, ale zrobioną na wesoło. Zresztą sami zobaczycie. Co tu się dzieje? Wow. Jakieś czary mary, Dragon Ball. <laughs> A, jestem dzikus. Może trochę ściszę.
Super excellent!
Okej. A, on to oglądał sobie na komórce.
Japanese commercials. Easiest money in the business.
Japońskie reklamy. Kradzież też już spoko, gotowy.
Grand larceny is right up there. You ready for this?
No worries.
Luzik, przecież sam nagrywam sceny kaskaderskie.
I do my own stunts.
Jesteś z nami tylko dla towarzystwa.
Hey, you're just a ride-along, man.
Ha, więc nie zgrywaj bohatera z filmu Hongkongu.
So don't get all Hong Kong style on me.
I am a method.
Dobra, nie będę wam tutaj czytał.
If I'm a...
Jedziemy z akcją. <clears throat> Albo jeszcze nie jedziemy, czekamy na loading. Okej, ha, mamy swojego bohatera. Taki mały Johnny.
Go to hell!
Musimy zabić tutaj strażników. To jest sam początek gry, jak wam mówiłem. Patrzcie w ogóle, co tu się dzieje. Totalny rozpiździel. <laughs>
What happened?
To jest jeszcze nic. To w późniejszych fazie gry jest naprawdę hardkorowo.
Let's find that wall.
Dobra, ubijmy go. <laughs> Mają śmieszne maski na głowach.
Jedziemy dalej, musimy przedrzeć się. A, to nasze jest, bydlaczku.
That's right, you fuckers!
Dorwiemy was. O!
Shut up, punk. Let's keep moving.
I can't believe you lost that guy into a statue!
I can't believe
No, jak zawsze w tego typu grach, czy też nie tego typu, we wszystkich grach na początku mamy tutorial.
Listen, all that matters is the vault. Let's find that and get the hell out of here.
Ja postaram się to przejść dość szybko, żeby pokazać wam jak najwięcej.
The tunnel full of these fucking shotguns.
Yeah, no make banks don't look like a palace either.
Ła. Łapcie to.
Statues before you blew them up?
You forget what most of these guards are packing military grade body armor. What the hell are we robbing?
A ogólnie w tej grze dostajemy jakby punkty, zostajemy nagradzani za wszystko, za totalnie wszystko, za jakieś poślizgi, ślizgi, zabójstwa, niezabójstwa, jakieś, nie wiem, nawet jeżdżenie pod prąd. Ha, zobaczcie na piersi tego kolesia.
No way we're cracking this thing. Ready for plan B? Yep. Josh, get over here.
Got the tools right here, Holmes. So, what's plan B? Huh? Drill it? Fuck no. We blow it.
Ha.
What? Dude, not cool, man!
Wow.
Time to get to work.
Kogoś tu wysadzą chyba.
We'll need to set those above the vault.
Hey, I think we've got company.
Idź na górę.
Oh my god, you're the saint! You have to sign for me!
Motyw <laughs> normalnie jak z Duke Nuka.
Hey, Josh Burke. Don't be starstruck.
Podpisujemy autografy.
I'm very approachable. Want me to sign your breasts?
That's
Yeah?
I podkładamy pizgacza.
But
Huu.
Let's get the chopper and lift this baby out of here.
Hey guys! Called the helicopter. Found the way to open the vault. Don't touch it!
Josh, are you trying to get us all jail time?
What? I don't want to be some dude's bitch.
Do I have to go after him?
Forget about it, he'll be fine.
No.
How long until the chopper gets here?
Mamy tutaj sobie kółeczko broni, które możemy
I don't know. Probably like 2 waves of SWAT guys.
Sounds about right.
wykorzystać. Wybierzmy sobie to.
Here they come!
I napierdzielamy do tych strażników. Uhu. Tak. Jadą. Łap go. I w jajca. A tego to by wypadało wykończyć, co?
I'm gonna kill Burke if I see him again.
Tak jest.
I thought you two really had something there.
O.
Oh, don't even go there.
Hey, the
Ha. I jeszcze, i jeszcze w jajca, a. O! O! Musimy się bronić tutaj przed falami tych policjantów ze SWAT-a. Wszędzie jest SWAT, a tam mamy w tle banner Saints, gangu tego Saints, świętych.
They busted out the riot shield.
Tarcze! Może od Roja. Huhu. O, można podnieść sobie tarczę, weźmy sobie tarczę. Bierzemy tarczę i jedziemy z tarczą. Huhu. Dobra muzyka, można się wkręcić.
Helicopter, use whatever you got.
Ta tarcza jest do... Chujowa jest. Jak ją zmienić? Upuść tarczę, dobra.
Here's our ride.
Kolejna cutscenka. Ogólnie cutscenki są fajnie zrealizowane. Jak już mówiłem, na wesoło.
Go, go, go! You keep them at the back.
Na pewno nie można powiedzieć o tej grze, że jest nudna. Co chwilę dzieje się coś innego, misje są bardzo urozmaicone. Jak widzicie, teraz podnosimy się na jakimś... Na czym my się podnosimy? Będziemy lecieć helikopterem na jakiejś platformie. Ha! Strzela się naprawdę wyśmienicie. Jesteśmy taką maszynką do zabijania, mamy tutaj, powiedzmy, w rękach chodzącą śmierć. Albo nie chodzącą w sumie, ona nie chodzi. Ale pizgamy do wszystkiego i wszystko się rozwala, a my żyjemy jak Rambo normalnie. Albo nawet lepiej, Rambo to przy nas to wiecie. O! My rozwalamy helikoptery, a Rambo co rozwalał? Nic nie rozwalał. Pizga. O. O, coś się dzieje. Płynne przejście do czego? Musimy się... O! No i kto powie, że ta gra nie jest efektowna, no? O!
Get a point where you're fine!
O! Jak on się tak utrzymuje, to ja nie wiem. Jakiś magik, kurde. Albo tymi włosami od papów. <laughs> Na rzepy. <laughs> Jazda z nimi. Mamy nieograniczoną ilość amunicji w ogóle. Także wiecie, tutaj nie ma lipy.
That's right. No fucking. No, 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 no!
O! Jest cutscenka kolejna. Uff, przeżyliśmy nasze.
Oh, shit.
O! O! Dobra, dzięki za uwagę, to była pierwsza część, zapraszam do oglądania kolejnej.